Witajcie kochani! Dostaję wiele pytań na temat rytuałów na przyciągnięcie pieniędzy i poprawę finansów. Więc wolę nagrać taki film, w którym odpowiem na najważniejsze kwestie. Nie chcę też, aby ten film trwał pół godziny, więc postaram się w skrócie powiedzieć to, co, o co najczęściej pytacie. Najczęstszym pytaniem jest, czy ja się w ogóle zajmuję takimi rytuałami. A więc tak, zajmuję się i jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę o kontakt przez e-mail. Oczywiście najbardziej ciekawi Was skuteczność. I chcę, abyście wiedzieli, że ja nie wymyśliłam czegoś takiego jak rytuały. Jest to coś, co zostało wymyślone setki, a nawet tysiące lat temu. Rytuały wykonywali ludzie w starożytnym Egipcie, jak i w starożytnym Rzymie, ale też w czasach średniowiecza. Jestem przekonana, że gdyby rytuały nie działały, to nie przetrwałoby to do naszych czasów. Coś, co jest fałszywe, co nie jest prawdziwe, no, nie jest w stanie przetrwać wiele stuleci. Ale też bardziej z mojej praktyki mogę to ocenić, że żadna szanująca się wróżka na świecie nie powie Wam, że rytuał, który wykona, na pewno zadziała. A jeśli tak powie, no to zwyczajnie skłamie. I uważajcie, no, gdy ktoś tak Wam mówi, no bo prawdopodobnie chce Was po prostu naciągnąć. A ja zawsze jestem z moimi klientami szczera i zawsze przestrzegam przed takim hura optymizmem. Co nie oznacza, że rytuał nie jest skuteczny. Otóż bywa tak, że na pewien, że na jednych ludzi taki rytuał działa wręcz wspaniale, na innych umiarkowanie, no i oczywiście bywają takie przypadki, w których taki rytuał nie zadziałał. Jednak no, w ciągu lat wykonałam już tych rytuałów bardzo dużo. Nie tylko na poprawę finansów. I około tak siedemdziesiąt procent przeprowadzonych rytuałów przyniosło zamierzone efekty w ciągu kilku miesięcy od wykonania rytuału. Więc jak sami widzicie, skuteczność jest wysoka, ale też około trzydzieści procent rytuałów niestety nie zadziałało i trzeba się z tym po prostu liczyć. No dobrze. Takim trzecim pytaniem, które najczęściej się pojawia, to w jaki sposób rytuał zaczyna działać? Co zmienia? Czy pieniądze spadną z nieba? No nie do końca tak jest.
Najczęściej poznajemy na swojej drodze kogoś, kto będzie miał na nas pozytywny wpływ w sferze finansowej. Może to być nowy partner lub szef, lub jakiś inwestor lub wspólnik. No tutaj nie ma reguły. Jednak osoba ta przyczynia się do zmiany waszego życia w tej sferze. Może to być właśnie jakaś nowa praca, w której właściciel firmy dba o pracowników i to, to się bardzo często zdarza. Lub jakaś praca dodatkowa, dobrze płatna. Mogą też się pojawić szanse na otworzenie własnego biznesu. Ale mam też przypadek, kiedy, kiedy no pewien pan tydzień mniej więcej po rytuale wysłał es em es-a z jakimś tam konkursie radiowym i wygrał dwadzieścia tysięcy złotych. No czasem osoby, które też zmagają się z takimi poważnymi problemami finansowymi, jak długi czy komornik, no potrafią wyjść z tych tarapatów bez szwanku. Tutaj też wielką rolę odgrywają nowi ludzie, którzy staną na naszej drodze. Na przykład klientka obawiała się komornika, a po jego wizycie okazało się, że to jest bardzo miły i sympatyczny człowiek, który nie tylko niczego jej nie zabrał, ale wskazał drogę, co powinna zrobić, aby poradzić sobie z tym problemem. I co najważniejsze, tej pani ten efekt w zupełności wystarczył, bo bardzo szybko wyszła na prostą, choć bezpośrednio żadnych pieniędzy no wielkich nie zdobyła, ale była bardzo szczęśliwa. No więc no, trudno mi określić, w jaki sposób rytuał na Was może zadziałać. Jak najbardziej warto próbować swoich, no, swoich szans na przykład w grach lotto, czy w jakichś konkursach telewizyjnych lub radiowych. Można się spodziewać częstych wygranych i nawet jeśli to nie będzie milion, a kilka tysięcy, to efekt i tak będzie satysfakcjonujący. Zresztą los wie najlepiej, co będzie dla Was najbardziej korzystne i znajdzie taki sposób. Czasem taki, o którym nawet Wy nie pomyślicie. No myślę, kochani, że to są właśnie te trzy takie najważniejsze pytania, najczęściej y, zadawane i mam nadzieję, że na chwilę obecną y, to wystarczy, ten opis. No i oczywiście, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, no to piszcie śmiało na mój e-mail. Pozdrawiam Was bardzo mocno i życzę Wam udanych wakacji. Pamiętajcie, że czas spędzony z rodziną, choćby kilka kilometrów poza domem, jest bezcenny. Wcale to nie muszą być wakacje w odległym, pięknym miejscu, bo to nie miejsce sprawia, że jesteśmy szczęśliwi, a ludzie wokół nas. Tego się trzymajmy.